Witam wszystkich dzisiaj. Dzisiaj chcę poopowiadać o tym, jak wygląda szycie. Co prawda w wersji rysunkowej, ale myślę, że jeśli chodzi o technikę, to dużo powinno wyjaśnić. Po pierwsze, mamy dwa rodzaje szycia. Mamy szycie ręczne i szycie maszynowe. Różnica jest kolosalna, nie tylko w szybkości, ale w wytrzymałości i w sposobie prowadzenia nitek. Jeżeli sobie założymy, poopowiadam, jeżeli sobie założymy, że te grube kreski, co tutaj są, to jest skóra w przekroju, czyli ta skóra, powiedzmy, tu mamy dziurki porobione, patrzymy na nią w pionie i tu będziemy szyli. Igła będzie przechodzić. To w momencie, kiedy szyjemy maszynowo, jest tak, że <clears throat> nitka górna wchodzi sobie leciutko do środka, przez materiał przechodzi przez materiał i na dole jest zaplatana z nitką dolną. Po czym wychodzi tam mechanizm chwytacza i tych wszystkich pierdołów, to nie będę tłumaczył. W każdym razie wygląda to w ten sposób, że nitka wchodzi, zapętla się, nitka w tym przypadku u nas na czerwono zaznaczona, dolna nitka niebiesko, zapętla się, wychodzi, wchodzi znowu, zapętla się, wychodzi, wchodzi znowu, zapętla się, wychodzi. W momencie, kiedy nam pierdyknie jedna nitka, czy to będzie górna, czy to będzie dolna, i zaczyna się pruć, cały szew w tym momencie leci, niezależnie od tego, w którym miejscu. Czasem jest tak, że jak nam pęka jedna niteczka w koszulce, to się zrobi wielka dziura i tak dalej. I to jest wada i słabość szycia maszynowego. Jeżeli chcemy uzyskać szew, który jest odporny, wytrzymały, nad którym mamy kontrolę i który nie będzie tak łatwo się rwał, to stosuje się szycie ręczne na tak zwane dwie igły. Tu jest wiadomo, jedna igła, maszyna, tak jak powiedziałem, zaplatanie. Tutaj natomiast jest tak, przy szyciu ręcznym, to jest ten rysunek tutaj o, na górze, sytuacja jest podobna, z tym, że historia wygląda w ten sposób, że idzie nitka górna, wchodzi, przechodzi całkiem na drugą stronę, idzie sobie dalej i następną dziurką wychodzi. W tym czasie nitka dolna przechodzi sobie na drugą stronę I te nitki się krzyżują, ale wychodzą sobie na zewnątrz i tak dalej, i tak dalej. Kiedy pęknie jedna nitka, to druga nitka drugiego szwu jest niezależna i ona trzyma cały szew. Jeżeli chcecie uzyskać naprawdę mocne szycie, zresztą dla zrywkarzy uprzęże, dla koni, dla wszelkiego rodzaju fachowców, którzy używają szycia, znaczy powiem inaczej, metodę szycia takiego jak maszynowe można uzyskać ręką, są specjalnego rodzaju szydła z bębenkami i tak dalej, ale metody ręcznej nie uda się uzyskać maszynowo. Więc to jest, można zastosować na maszynie i na ręce, a to można zastosować tylko ręką. Ja u siebie daję dożywotnią gwarancję na szycie. <clears throat> Jeszcze się nie zdarzyło, żeby wrócił do mnie nóż, pochwa na siekierę, na nóż, cokolwiek, co było zszyte, żeby się spruło. Można sobie ręką dociągać i tak jak powiedziałem, szycie maszynowe jest szybsze, może bardziej eleganckie, natomiast szycie ręczne jest najmocniejsze, mimo że trwa troszkę dłużej. <clears throat> Jeżeli są jakieś pytania, ja bardzo chętnie się podzielę informacjami. Można znaleźć w internecie różnego rodzaju informacje, jakieś, nie wiem, podpowiedzi, jak szyć. Tyle. Prosta sprawa, a daje radę. Do zobaczenia następnym razem.